Widzowie, ekran poplamiłem niechcący. No, jest git. Dobra, myjemy, myjemy. I się nie poddajemy. To trzeba najgorsze kupsko. Tak wyrąbać z plastiku. Dobra, git. Sorry, że wam tak zasłoniłem. Dobra. Cyk, elo. Dobra. No to teraz idziemy. Jeszcze ta felga w środku. Kurna, walony. Cyk, do środka, lejemy. Elegancko wbite. O kuźwa. Dobra, lecimy kask. O kurna. O, sorry widzowie, ale nie chciałem was chwilę. Dobra. Git. Sprzęty umyte, tylko weź to się teraz wyspinaj. Z telefonem i wężem. Jeździ. Dobra. Cyk. Włóż. Do widzenia. Dobra. Woda z niego skapała. Git. Kładzisz i kask umyta. Idę odnieść. Ała! Kurna. Walona baterka. Dobra, idę odnieść kask. Przejdziemy się. I potem kładem stąd wyjadę. O, nie umyłem. Jednego. Kuźwa. Trudno. Będzie i tak. A ozor. Pies wbił na odcinek. Dobra. O kuźwa. Cała diki uwalone w kolorze błotnistym.
Na razie kask damy na machę, na traktor, na spoczynek. I idę po quadzisza. Może was na chwilę odstawię do garażu. Walę po prostu cięcie i widzimy się, jak tu kładem przyjadę, bo na razie nie będę im jeździł, bo z gorąco quadzisza ugotuję, a szkoda maszyny. Tak jak już wam przedtem mówiłem. No i widzowie, to już będzie chyba wszystko. Kurna! No, tam walone błoto. Nigdy już tam nie umyję żadnej maszyny. Jezu, to idę go myć znowu. Dobra, nara, już wkurzony jestem. Widzimy się w następnym filmie. No i siemano widzowie, tutaj Toshi. Dzisiaj będziemy myli quada, ponieważ wczoraj byłem trochę pojeździć. Pouwalałem. Mam taki tor. Kask bym też chlapnął, bo tutaj tu ma na przykład brud, tu zacieki na nim, więc kask też sobie chlapnę. Więc tak, gogle zdejmę z kasku. Dobra, gogle się wyczyści kiedy indziej. No i nic, idziemy quadzisza zaraz myć. Tylko jeszcze takie krótkie, małe ogłoszenie. Ostatnio jest... Dobra, nie. <laughs> Co ja miałem? Dobra, nieważne. Nie wiem nawet, co miałem powiedzieć, zapomniałem już. Ale tak, kłada będziemy myć, trzeba sprawdzić, czy jest paliwko. Odpalić. Spada na garaż. Odpalić. Ziu. Patrzcie, bak was pochłonie. Widzicie paliwo. Dobra. Ile jest paliwka? Jest trochę. Zresztą teraz nie będę jeździł, bo jest upał, to bym był gotowy kłada. Na razie sobie tylko zjadę. Cyk. Sobie damy tak. Sobie damy luz. Cyk. Czekajcie. Oj. Teraz już na ssaniu to miał prawo udusić się. No i elegancko. Zaraz my tam pójdziemy. Założymy wąż. Węża bardziej niż wąż. Tam się wisi kask.
No i o kurde. Nie będę go mył tak standardowo myjką, tylko po prostu go umyję jakby szlaufem, wężem. Czekajcie, zaraz do was wrócę, tylko po prostu z tego, bo muszę go jakby... Chociaż może go dźwignę jednak. Nie. Nie, nie dźwignę. Muszę dwoma rękami. Zaraz wrócę. Oj, dobra widzowie, jestem. Będziemy zaraz szli myć tą w tamto miejsce. Zaraz wam je oczywiście pokażę. No i elegancko, kładzik będzie myty. Co? O, sorry. Zjechałem wam z kadru niechcący. No, będzie myty ten dzikus. No to elegancko, dobra. Wszedł na obroty, to dajemy wstecznie. I na wstecznym lekko wyjeżdżamy z garażu. Cyk, mamy licznik. I mamy sobie ten. Teraz jesteście już przy głowie. O, trzeba tu umiejętności na kładzie trzeba mieć zawsze. Pamiętajcie o tym. Kład nie jest dla amatorów. Kładem też trzeba trochę umieć jeździć. Nie jest tak, że wziąć leci. Lamus siądzie na kłada i będzie upierdzielał jak zły. Też trzeba się w terenie na ten. Czekajcie, tu, o, dobra. Wjechałem. No i trzeba wjechać tu praktycznie na samą tą. I kład zgaszony. Idziemy do tej beki zaraz zakładać tu szlaufa. Będziemy chlapać, tylko jeszcze po kask skoczę do garażu. No i jak wiecie, jest gorąco. Więc również musicie, jak macie swoje sprzęty, jak na przykład cross czy quad, to musicie, kurczę, też zważyć, żeby quada albo crossa nie ugotować, no bo jak jest gorąco, to silnik możecie ugotować i będziecie mieć o sprzęcie. No, sprzętu szkoda. Więc no, ja se kask niosę. Tu widzicie mój cień. Idę ze z telefonem. Z git. Potem se, kurna. Dobra. Git, idę zakładać. Chodźcie ze mną w sumie. Hyc, szlauf. Ło, tu pajęczyna. Powstają, powstają pajęczynki. Dobra. Kurna. Git, to se włożymy tu. Ajajaj, czekajcie, na chwilę was złożę. No i słuchajcie, mamy szlauf. I tak, psikamy kłada. No, to zajebiście, żem się namył. Kurna, walone. Patrzcie, mi ciągle spada. No debil.
Jak ja go tam mam założyć, żeby go założyć? Nie wiem, na taśmę dwustronną go kurna przykleję albo na izolację, żeby już się nigdy nie odkleiły. Kropelką. O, patrzcie, cyk. Tu koło rury. Tu przed rurę. Cyk, tu jest rura. Rura to sklinuje. Kurna. Właża. Ty śmieciu. Ty kurna. Dziadzie. Nie będziesz wykładał? Znowu się jeden? No, teraz. Tfu. Nie przejdzie chyba. Pociągnął se. Tfu. Tfu. Kuźwa. Zaciągaj się działa cały czas. No, pójdzie woda. Już leci. Elegancko. Sorry, że wam tak zatykałem. I leci, kurczę, fontanna. Kask muszę. Ajajaj, diki. A diki mi poplamiło, dobra. Jedziemy z tym koksem. A myjemy felgę, opony, podnóżki, hamulec, silnik, tłumik. Wszystko ma być na tip-top myte. Dobra, jedziemy. Kurna, muszę to ścisnąć, żeby było ciśnienie jakie takie, ale to się tak nie da. Dobra. W dupie, osa koło mnie lata. Dobra, czekaj. O kurde.